Wojska Polskiego trzydzieści sześć. Miejscowość to co ostatnio. Na pewno będzie jakieś wejście na dach. Więc sobie zaraz dach zobaczymy. Obiekt ładny. Tu naprawdę można spędzić kilka godzin. Natomiast zrobimy jakąś krótszą wersję. Mikołaju, tu mieszka grzeczne dziecko. I co? Jest tu coś ciekawego?
Piece, wiesz, ogrzewanie, kotłownia, o.
O kurde. To jest piwnica pewnie.
No, kotłownia, o, widzisz, że ty.
Ja. To jest zejście na dół.
No, ale uważaj tylko.
To ładnie wygląda.
Co mówisz?
Że to ładniej wygląda. Przynajmniej tak na pierwszy rzut oka. No. Tu jeszcze pod ten. Na podłogach wykładzina. Łóżka. O, wanna. Sujma. Kurde, tu jeszcze. To jest jeden z lepszych zachowanych e, pustaków, jakich byłem. Przynajmniej ten, ten budynek. A ja taki niepoczesany. Dobra.
Co? Jest tam coś fajnego? Mop. Brodzik. Sypialnie. I takie pokoje. Tam była łazienka. A tu jest latarnia. Nawet to świetnie. Latarnia. Marki Nokia. Nie wiedziałem, że telewizor... Nokia robiła telewizory. Ja chciałem zobaczyć ten czerwony budynek jeszcze, bo tam chyba nie byliśmy. W tym czerwonym nie byliśmy chyba, nie? Czy to jakoś wejść? O, tu są, tu widzę wejście chyba jest. Ja? Nie. Nie. Wchodzimy. Co to jakiś większy?
O.
Trzy nawet.
O.
Co, tu nie ma już nic. Schody są. Dobra, idziemy na ostatnie piętro. Powiem. Fajnie jest na środek. To było piętro chyba niżej. To jest dach. Spróbuję tam wbić. Yy, muszę zejść piętro niżej. Bo jak stąd bym zeskoczył, to trochę lipa, by tam wejść. Dobra. A, tu są schody. Jak tam nie umiem znaleźć. Dobra, czadowo. Myślałem, że będę musieć się wracać przez cały kurort, bo jak na pierwszym piętrze szukałem schodów, to ich nie widziałem. O, super, jest wyjście na dach. Dobra, wpierdalam się na dach.
To jest super. Tam przed chwilą byłem. Nie, no miejsce jest naprawdę super. Godne polecenia uwagi. Jestem w Dreżewie. Jest to pałac dziewiętnastego wieku, ale jest to w terenie prywatnym. I stoi tam jakieś auto. I ojciec marudzi. I, i tak tam pójdę. Co jest jakiś kombajn. Więc tu są jakieś kuźwa, po prostu zakłady. Witkowice. Zobaczcie, tu są Witkowice. Nie wiem, czy tam jest zboże. Nie zboże. Centrum Rowerowe Janowo. Wbiłem się. Wejście jest dosyć łatwe. Ale od drugiej strony jest od chuja samochodów. Nie wiem, ktoś tego nie wykupił. Ale obiekt wygląda zajebiście. Jakoś mi się nie chce wierzyć, że aż dwa auta tu przyjechał urbexować. To jest jakaś wiocha, więc zanim już mi opierdzielą. Czy jest najpierw w dół? Czy jest tam jakieś wejście? Są kraty. Tu są kraty. Dobra. Wchodzimy głównym wyjściem. O, jest okno, dobra. Wchodzę. Dobra. Dobra. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Jesteśmy. Jestem, bo lata gdzieś został. Chyba już mi się nudziło to chodzenie po pustakach. Nie wiem, czy mam rację. Ale mi się wydaje, że to są rolnicy i mają w sumie wyjebane w ten zamek. Po prostu jest teren prywatny, żeby tam się nie wpierdalał. I żebyś czasem nie ukradł. No ale mogę się mylić. Ale widzę, że faktycznie tam coś jest. I jakby nie jest to ochrona. Bo ochrona raczej tak tam nie jeździ. O kurwa, są zajebiście strome schody. I ja się muszę tam wpierdzielić. Brak stabilizatora niestety. O kurwa, jest, są jeszcze schody wyżej. Jezu, ale zajebiście, jaram się w chuj. Na razie idę. Idę chyba to jest wieża, nie wiem w sumie. Cichutko. Ja, to są schody jeszcze wyżej. Kuźwa, ta miejscowa jest naprawdę super. Kurwa. To jest, to jest po prostu takie magiczne miejsce.
Ogólnie mogę stąd na przykład lecieć i się zabić. Ale właśnie tego te urbexy są też takie fajne. To są takie schody. Ja bym po nich nie chodził, gdybym był normalny. Ale nie jestem. Kurwa. Ogólnie mam trochę już sraczkę. Ja pierdolę. Doszedłem na samą górę. I tu jest drabina, po której nie wejdę, bo się kurwa boję. Oczywiście, że wejdę. Na samej górze. Nogi mi się kuźwa. Jak z waty mam. Zajebiście. Muszę zrobić selfiaka. Kurde, miejsce jest naprawdę super. Widzicie tam? Tam dywan. Idziemy dalej. Te schody wyglądają. Nie wiem, ale zajebiste jest. Zajebiście, no kurwa, ja się tym podjarałem. Dobra, to już jest lepiej. Miejsce no. Wejście na tą wieżę naprawdę mega. Ja się na przykład strasznie lękam. Mam nadzieję, że tu mnie nie szuka, tylko że mają siestę. To nie wiecie. Zobaczmy sobie coś, co jeszcze jest tutaj. Czekaj, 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 czekaj. Aha, to jest to pomieszczenie. Nie bym zaszedł. Ja bym przeszedł przez te belki. Ale to chyba nic więcej nie ma. Zgubiłem wyjście. <laughs> Ale jest też dobra wiadomość, że znalazłem piwnicę. To kuźwa wyjść stąd. Jakimś cudem znalazłem. Wejście, wyjście. Kuźwa, ktoś tam idzie. Fuck. Chyba nie z tej strony. Fuck. O, dobra, jest. Chyba trzeba się ewakuować. Dobra. Jakieś okno. W sensie jak jestem stworem, to się nie stanie. Ale wolałbym nie spaść. Jestem.
Dobra. No to jeszcze spierdalać. Bo ja za mną jest zamek. A od drugiej strony właśnie są ci rolnicy. Nie wiem, czy widział jeden, czy nie. Jak go widziałem. Przypału nie potrzebuję. To po prawej stronie jest taki choćby płot. I on się łączy z... Ee, znaczy przecina w zasadzie z takim... O, wiewióreczka, kuźwa. Kurde, pewnie mi ucieknie. Czekaj, jest tam z boku. Czy nie ma jej? O, kuźwa.